Specjalista od takich właśnie bezpańskich piłek, idący, walczący straszliwie Buncol, ale zacięci również i Peruwiańczycy. Szansa, Kupcewicz, proszę Państwa, Smolarek sam na sam, gol! Gol, proszę Państwa, wreszcie! Tak by powiedziałem, specjalista od takich piłek i po zagraniu, proszę Państwa, Kupcewicza w uliczkę do Smolarka. Włodzimierz Smolarek wreszcie strzela tę upragnioną bramkę, na którą czekały miliony. To jest dziesiąta minuta gry. Przepuszczenie piłki do Uribe. Lato pójdzie sam z lewej strony, ma, proszę Państwa, gol będzie, będzie, gol jest! Proszę Państwa, dwa zero. Odkryli się Peruwiańczycy.